Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na 19. kolejkę Fortuna pierwszej ligi, pierwszy mecz w rundzie wiosennej, Zagłębie Sosnowiec kontra Arka Gdynia. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 11 lutego 2023 roku o godzinie 20 na stadionie Zagłębia Sosnowiec, na stadionie Ludowym, na nowym stadionie. Ten mecz oczywiście będzie rozegrany. No ciekawie będzie, zobaczymy, jak się Zagłębie i Arka się postarają. Oczywiście to jest FIFA 19. No wiadomo, w FIFA no 23 nie ma pierwszej ligi. A tak pomyślałem, żeby sobie nagram. Więc, a ten mecz będzie transmitowany na Polsat Sport Premium. Ale oczywiście będzie zapłacić, żebyście chcieli sobie mecz obejrzeć, taki pakiet. Więc no tak to oczywiście będzie wyglądać. No dobrze, to bez przedłużania gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, halo, witamy wszystkich Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Serdecznie zapraszamy.
Przed dzisiejszym meczem zadawaliśmy sobie pytanie, kiedy wreszcie zakończą się problemy defensywne gospodarzy, które kosztowały ich stratę tylu punktów.
Jeśli przyjezdni nie zdobędą tu kilku bramek, to ich kibice będą mogli mieć do nich uzasadnione pretensje, bo komu łatwiej nastrzelać goli, jak nie najbardziej dziurawej obronie ligi.
Oni będą w tym meczu raczej rzadko przy piłce. Są znani z bardzo zachowawczej taktyki ustawiania się licznie w defensywie i wyczekiwania na rywali.
Tak, nie będziemy tu raczej świadkami huraganowych ataków, a bardziej takich piłkarskich szachów. Ale cóż, to nie skoki narciarskie. Tu się liczy tylko efekt, nie styl.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Co ciekawe, ich trener postanowił zastosować ten sam system ofensywny 4-5-1.
Obie drużyny będą zatem dążyły do zdominowania przeciwnika w środkowej strefie boiska. Ofensywni pomocnicy muszą wraz ze środkowym napastnikiem szukać luk między dwoma stoperami, a defensywny pomocnik z bocznymi powinien zapewniać ochronę przed kontrami.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. Szymon Pawłowski. Możdżeń. Mraz. Możdżeń. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Mateusz Możdżeń. Podniesiona chorągiewka, spalony. Sanogo. Nieporozumienie i strata piłki. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Ależ zakręcił teraz obrońcą. Piłka wybita z pola karnego. Wejnowicz. Michał Nalepa. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba sięgnie po kartkę. No, jeszcze na dobre nie zaczęli, a już mamy żółtą kartkę.
Brzydko rozpoczął nam się ten mecz.
Centra w pole karne. Dobrze, do przodu. Sanogo. Szymon Pawłowski. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Świetnie to widać w powtórce. Poradzili sobie z obrońcami i bramka dla nich. Kapitalne dośrodkowanie i gol!
Piękna bramka, wbicie piłki do siatki to już była formalność.
Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Michał Nalepa. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Blisko pole karne, może strzelać. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Piłka dośrodkowana z rogu. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Adam Deja. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Marciniak. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. No brawo, świetne wyjście z wodem. Próbowali dobrze głową, ale bramkarz na posterunku. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Jankowski. Przyjął i odgrywa z powrotem. Jest okazja! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Sanogo. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Wejnowicz. Pawłowski. Wejnowicz. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Możdżeń. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Wejnowicz. Mraz. Pawłowski. Mateusz Możdżeń. Robi się niebezpiecznie. Świetna akcja w obronie. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Po pierwszej połowie, po lokalnych widzach widać mieszaninę ulgi z obawą. Gospodarze mają w tym sezonie ogromne problemy w obronie, ale dzisiaj prowadzą. Tylko czy dowiozą to prowadzenie do końca?
Najgorsza defensywa w lidze nie straciła bramki do przerwy i na razie prezentuje się naprawdę dobrze. Grają uważnie, z asekuracją, dobrze się ustawiają.
Piłkarze rozpoczynają.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Zagłębie Sosnowiec prowadzi z Arką Gdynia 1-0. Po bramce z główki Sanogo. No i prowadzą. Zobaczymy, jak w drugiej połowie części spotkania się zmieni. I jeszcze wejdzie tam. Dobra, widzimy się po meczu tego spotkania.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się właśnie rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. Rozejrzał się, nie chce grać sam. No, ucieka obrońcy. Centra w pole karne, przepychanki. Jest szansa! Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Co ja będę Państwu opowiadał? Sami Państwo widzicie. Wejnowicz. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Będzie zmiana zawodnika. Nowak. Ładnie się znalazł na skrzydle. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Mraz. Nowak. Możdżeń. Szymon Pawłowski. Ankur. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Adam Deja. Danch.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Mraz, Nowak, Mateusz Możdżeń. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Ankur, Marciniak, Wejnowicz, Marciniak. No i kolejne jego dobre podanie. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Ankur ma wybór w tej akcji. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Szykuje nam się zmiana. Ryzykowna, ale udana interwencja. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Przejmuje piłkę na skrzydle. Jeszcze 8 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
No, pięknie im chodziła piłka od nogi do nogi, podania są przemyślane i dokładne.
Tak, bardzo przyjemnie się to ogląda. Każdy zawodnik wie, gdzie szukać partnera i kiedy mu dograć.
Szymon Pawłowski. Próbują uśpić rywala tą nieskończoną serią podań. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Michał Nalepa. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
Mało brakowało, ale w końcu udało się pokonać przeciwnika.
Tak, grali dziś dość dobrze, ale jeśli chcą oszczędzić sobie nerwów, muszą ciężej pracować przez cały mecz i starać się wcześniej o rozstrzygnięcie.
Gospodarze sięgają po 3 punkty i to w stylu, jakiego nikt się chyba nie spodziewał po zespole z tak fatalnymi statystykami w obronie.
Wreszcie czyste konto. Nie wiem, czy nie większy to powód do zadowolenia dla trenera niż zdobycz punktowa. Do tej pory stracili przecież najwięcej bramek w lidze. Z taką statystyką trudno o dobre wyniki.
Proszę Państwa, koniec meczu. Zagłębie Sosnowiec wygrywa z Arką Gdynia 1-0. No i Zagłębie Sosnowiec by zdobyłby 3 punkty w tabeli w Fortuna pierwszej lidze. Zobaczymy, jak będzie na żywo. A jak się Wam oczywiście się odcinek spodobał, to oczywiście łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. No cóż, to na tyle w tym odcinku. Ja trzymam moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.